Witam wszystkich, z tej strony Kaminator. Rozpoczynamy listę najbardziej obiecujących gier w roku 2017. Listę otwiera nowy Mass Effect Andromeda, który zapowiada się fantastycznie. Nie wszyscy jednak podzielają mój entuzjazm, bowiem wiele elementów budzi obawy, jak na przykład system walki. Pierwsze materiały i wycinki z gry już za nami, póki co jest naprawdę dobrze. Gra wygląda obłędnie dzięki wykorzystaniu technologii Frostbite, znanego chociażby z serii Battlefield, ale rozgrywka zapowiada się miodnie. Andromeda będzie sandboxem oferującym graczom ogromną galaktykę i sporą ilość planet do zwiedzenia. Nowością będzie powrót Mako, co jeszcze bardziej ucieszy zagorzałych fanów pierwszej części. Wszyscy mają nadzieję, i ja również, że gra nie pójdzie śladami Inkwizycji i nie będzie zmuszać gracza do monotonnego odbijania posterunków, nagminnego zbierania czy skanowania roślin i planet tylko po to, by pozyskać jakieś tam zasoby. Ponownie liczę na dojrzałą opowieść science fiction z wieloma interesującymi postaciami, a z tym, że dwójka zupełnie nowych bohaterów sprosta oczekiwaniom wszystkich fanów, w tym również mnie. O tym, czy ponownie będzie to urzekający świat i nowy statek o nazwie Tempest pod dowództwem komandora Rydera zabierze nas w niezwykłą podróż na długie tygodnie i nie pozwoli nam odejść, przekonamy się o tym wszystkim już tej wiosny w dniu premiery zapowiedzianej pod koniec marca. Teraz byle do marca i bez obsuwy. Wypatruję tutaj głównego pretendenta do gry roku 2017. Niemniej jest to najbardziej oczekiwana gra w 2017 roku. Kolejną grą jest For Honor. Kolejna gra od firmy Ubisoft. W zasadzie nie wiadomo, czego spodziewać się po kolejnej produkcji właśnie od Ubisoftu. Pamiętamy chociażby, jak to było z Watch Dogs, The Division, ale Watch Dogs 2 pokazało, że da się zrobić dobrą grę bez nadmiernego szumu. For Honor kusi przede wszystkim pomysłowością i kunsztem wykonania. To na pierwszy rzut oka trzecioosobowa, stricte zręcznościowa gra akcji wzorująca się na Chivalry Medieval Warfare.
Ta idea łączy wieloosobowe średniowieczne starcia z rozmachem i budżetem na miarę klasy AAA. Tego jeszcze nie było. Całość nabiera nowego uroku i w zasadzie koncepcja scalająca w boju rycerzy, samurajów i wikingów zapowiada się smakowicie. Zwłaszcza że zaraz rozpoczną się beta testy. Dopracowany system walki w niecodziennym klimacie i stylu na nowe dzieło Ubisoft patrzy się z wielką radością. Zwłaszcza że w grze nie zabraknie kampanii, ale to jedynie będzie przystawka do prawdziwego deseru, jaki będą starcia w multiplayerze z żywymi przeciwnikami. Czekam z niecierpliwością. Czyżby szykował się czarny koń w 2017 roku w quasi-historycznych klimatach? Oby tak się stało. Trzymam kciuki za Ubisoft.
I took an oath to fight for peace. So did you. Through me, the wolves among them will rise again.
For Honor wychodzi 14 lutego tego roku, czyli w same walentynki. A tuż po nim 7 marca 2017 kolejna produkcja Ubisoftu, tym razem Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Co łączy nowego Ghost Recona z The Division? Szum medialny wokół tego tytułu? Sandboxowość? Może świetna oprawa wizualna? A może nastawienie na kooperację? Kolejna strzelanka z otwartym światem od Ubisoft. Stworzona z myślą o zabawie wieloosobowej z naciskiem oczywiście na kooperację. Niemniej jednak zapowiada się na świetną, soczystą zabawę z towarzyszami. Nowa odsłona Ghost Recona tym razem mało ma wspólnego z taktyczną rozrywką i hardkorowym podejściem do misji znanych z poprzedniczek. Ale nadal zapowiada się na kawał porządnej strzelaniny dla osób, które preferują cichą infiltrację oraz dłuższe obmyślanie planu. Zwiedzimy spory, egzotyczny kawałek świata, ponoć największy, jak to zwykle Ubisoft twierdzi. Zazwyczaj są to jednak przechwałki albo wyjątkowo duży świat, w którym nie ma za bardzo co robić. Oby tylko dobrze przemyślała główne atrakcje w tym Bóg wie jak wielkim otwartym świecie, by później nie okazało się, że serwery zaczną świecić pustkami, co miało miejsce w przypadku The Division. O tym, czy tereny Boliwii okażą się dla nas szczęśliwe do wszczęcia zawieruchy z kartelem narkotykowym, okaże się już na początku marca w dniu światowej premiery.
Kolejną produkcją na mojej liście życzeń 2017 roku jest oczywiście Dawn of War 3 od Relic Entertainment, czyli mój ulubiony producent w gatunku strategii czasu rzeczywistego. Dawn of War 3 to gra, na którą fani czekają z utęsknieniem. Nie ukrywam, że ja również, od momentu pierwszej oficjalnej zapowiedzi. Seria Company of Heroes to mój ulubiony cykl, tuż za nim właśnie plasuje się Dawn of War. Najważniejsze jest jednak to, że Dawn of War 3 zasadniczo wraca do korzeni. Zatem powróci budowanie baz oraz powrócą większe bitwy niż te znane z dwójki. Zupełnie nowy kolorowy styl graficzny nie odstrasza mnie i nie powoduje dysonansu. Jako zagorzały fan RTS-ów czekam i odliczam dni do premiery tejże strategii. Halo Wars 2. Kolejna strategia czasu rzeczywistego. Kolejny mocno wyczekiwany przeze mnie RTS na liście najciekawszych premier 2017 roku. Wydany w 2009 roku Halo Wars fani długo musieli czekać na kontynuację i nie powinni mieć większych obaw, ponieważ produkcję tworzą mistrzowie gatunku Creative Assembly. Siły UNSC zmierzą się teraz z najemnikami z ugrupowania Banshee, które zastępują standardowe armie Covenantu. Otrzymamy kampanię fabularną, ale także szereg rozbudowanych trybów wieloosobowych, w tym kooperację czy sześcioosobowe potyczki w różnych konfiguracjach drużyn. Czekają graczy efektowne bitwy, widowiskowość, budowanie baz oraz jednostek. Premiera już wkrótce.
I know the weakness, I know the pain, I know the fear they do not name. And the one who comes to find me when my time is through, I know you. Yeah, I know you.
Ostatnią pozycją jest Star Wars Battlefront 2, który niemal pewnie wkroczy i pojawi się jesienią 2017 roku. Rok bez Battlefielda to oczywiście rok z Battlefrontem. Jak na razie nie było oficjalnej zapowiedzi, ale każdy wie, że się pojawi w tym roku. W końcu rok bez sieciowej strzelanki od elektroników to rok stracony i jest to pewniejsze niż śmierć czy nawet podatki. Na razie wiadomo tyle, że pojawi się kampania fabularna. Liczę na to, że bolączki z jedynki zostaną naprawione, a gra będzie równie udanym sequelem jak w przypadku świetnego Titanfall 2 oraz równie dopracowana jak na przykładzie Battlefielda 1. Czekam z niecierpliwością na więcej nowych informacji. Dotychczas one są szczątkowe, ale trudno się temu dziwić. Mam nadzieję, że DICE nie popełni błędu z jedynki. No i czekamy. Oto lista moich najbardziej obiecujących gier w roku 2017. Podzielcie się swoimi grami, na które najbardziej czekacie w tym roku. No i subskrybujcie, jak wam się podobał materiał, zostawcie łapkę w górę. To tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Mówił dla was Kaminator. Trzymajcie się, cześć!